Jedną z głównych ulic wjazdowych do Szczecina jest ulica imienia Floriana Krygiera.
Każdy odwiedzający nasze miasto od razu trafia na jego legendę.
Jadąc najdłuższą ulicą Szczecina, musimy natrafić na wielki mural Floriana Krygiera.
Florian Krygier został pochowany na jednym z większych cmentarzy na świecie w Kwaterze Zasłużonych.
Zasłużony nie tylko dla Pogoni czy szczecińskiego sportu, ale także dla naszego miasta.
Trwa właśnie budowa stadionu Pogoni. Ostatnim etapem musi być pomnik Floriana Krygiera.
Ty też możesz dołożyć swoją cegiełkę. My już wiemy, na jaki projekt oddamy głosy.